Zarób mniej, a więcej z tego życia skorzystaj. Jak wiele osób ma szansę na zarobienie wielkich pieniędzy, a jeżeli ma, to jakim kosztem? Trzeba zrozumieć, że zbudowanie dużej, rozpoznawalnej lokalnie czy krajowo dochodowej firmy od zera jest długotrwałym procesem. To jest często dwadzieścia lat działań na bardzo wysokich obrotach. Dobrym przykładem są duże firmy rodzinne. Jedno lub dwa pokolenia musiały poświęcić mnóstwo swojego czasu na to, żeby utrzymać jakość i żeby to urosło do tych rozmiarów, które ma dzisiaj. Chcę przekonać wielu ludzi, że nie warto przekładać korzystania z życia na kiedyś, tylko zacząć robić to wcześniej. Prowadzić mniejszy biznes, ale taki, który daje czas. Może nie przekażesz kilkudziesięciu milionów kolejnym pokoleniom, tylko kilka. Może nie będziesz mieć satysfakcji z prowadzenia czegoś dużego, ale na pewno będziesz mieć mniej siwych włosów, więcej czasu i to dużo wcześniej, który wykorzystasz na to, żeby fajnie sobie pożyć.